W filmie pokazano procedury właściwego obchodzenia się z pudełkowanym procesorem firmy Intel w zestawie stykowym siedem siedem pięć, jego instalację i usuwanie. Podczas wykonywania jakiejkolwiek z tych procedur należy postępować zgodnie z normą E S D. Instalację procesora należy przeprowadzić na płycie głównej po jej zainstalowaniu w systemie lub poza nim. Upewnij się, że w każdym z tych przypadków postępujesz zgodnie z normą E S D. Zaleca się stosowanie rękawic. Umieść płytę główną na płaskiej, zgodnej z normą E S D zabezpieczonej powierzchni, zorientowanej tak, aby dźwignia blokująca gniazdo znajdowała się z lewej strony operatora. Zwolnij dźwignię blokującą w dół przez ściśnięcie jej palcem oraz kciukiem i odciągnięcie od wypustu mocowania w bok w celu zwolnienia mocowania. Obróć dźwignię do końca w położenie pełnego otwarcia w przybliżeniu o sto trzydzieści pięć stopni. Obróć płytkę blokującą do końca w położenie pełnego otwarcia w przybliżeniu o sto stopni. Naciskając palcem wskazującym na górną krawędź zabezpieczającej nasadki ochronnej, usuń ją. Podczas tej czynności nie dotykaj styków kontaktowych gniazda. Sprawdź ewentualne ślady uszkodzenia nasadki. Teraz należy wzrokowo sprawdzić układ styków kontaktowych gniazda na płycie głównej, oglądając je pod różnymi kątami, czy nie następuje załamanie światła. Taka zmiana wskazuje uszkodzone styki. Należy także sprawdzić pod kątem obecności ciał obcych. Jeśli występuje mechaniczne uszkodzenie lub ciało obce w płycie głównej, to należy ją odrzucić. Aby zainstalować procesor, należy wyjąć go z opakowania procesora pudełkowanego, chwytając trzema palcami za rogi podłoża i podnieść bezpośrednio do góry. Należy zwrócić uwagę, że pin jeden jest zaznaczony strzałką w kolorze złotym. Drugą ręką usuń pokrywę powierzchni styków procesora, naciskając większy wypust mocujący, a następnie oddziel ją od obudowy procesora. Jeśli procesor jest usuwany z gniazda później, należy upewnić się, czy pokrywa styków została umieszczona na miejscu w celu ochrony delikatnych złotych pól kontaktowych. Przeprowadź kontrolę wzrokową złotych pól kontaktowych procesora na obecność obcego ciała lub uszkodzenia i odrzuć procesor w przypadku ich wystąpienia. Aby umieścić procesor w płycie głównej, należy zorientować obudowę tak, aby z przodu występował wbudowany układ rozpraszania ciepła. Pin pierwszy i ustalające wycięcia wpustów w podłożu muszą być zorientowane odpowiednio.
Trójkąt w kolorze żółtym wskazuje położenie pinu pierwszego. Ostrożnie obniż procesor do gniazda, zwracając szczególną uwagę na ustawienie pinu pierwszego procesora względem gniazda. Trzymając procesor dwoma palcami, obniż go, przesuwając pionowo. Utrzymuj procesor w poziomie i w osi względem gniazda, aby uniknąć uszkodzenia pinu. W zagnieżdżonej obudowie obróć płytkę blokującą w kierunku obudowy układu rozpraszania ciepła. Użyj dźwigni blokującej, aby zabezpieczyć wypust mocujący płytki blokującej podczas powolnego naciskania na płytkę blokującą. Zabezpiecz dźwignię blokowania pod wypustem mocowania. Wyjmij ostrożnie z opakowania pudełkowanego procesora radiator wyposażony w wentylator o zmiennej szybkości, zwracając uwagę, aby nie uszkodzić zastosowanego pośrednika wymiany ciepła. Nie stosuj dodatkowych pośredników wymiany ciepła. Na płycie głównej zainstalowanej w obudowie umieść w dowolnej orientacji radiator wyposażony w wentylator, dopasowując go do spinaczy w otworach płyty głównej. Przed włożeniem nasadek spinaczy należy upewnić się, czy przewody zasilające nie zakleszczają się lub nie zwisają podczas operacji zapinania. Należy się także upewnić, czy złącza spinaczy są skierowane bezpośrednio w stronę radiatora. Wciśnięcie palcem wskazującym czterech nasadek spowoduje ich zadziałanie przy równoczesnym naciskaniu na radiator, aby zapobiec jego przechylaniu. Nie ma potrzeby, aby podczas instalacji obracać spinaczami. Sprawdź, czy nasadki spinaczy i podłoże są równo z płytą główną. Teraz należy podłączyć do płyty głównej czteropinowe podłączenie wentylatora, zwracając uwagę na właściwą orientację wpustów. Na koniec upewnij się, czy nadmiar okablowania nie przeszkadza w pracy wentylatora. Demontaż należy rozpocząć od odłączenia od płyty głównej przewodu wentylatora. Obróć cztery nasadki spinaczy o dziewięćdziesiąt stopni w kierunku przeciwnym do obrotu wskazówek zegara za pomocą śrubokręta o płaskim zakończeniu. Ta czynność spowoduje odblokowanie nasadek. Podciągnij nasadki spinaczy, aby wyjąć je z gniazda. Ruchem pionowo do góry i obrotowym wyjąć radiator. Jeśli radiator wyposażony w wentylator będzie używany w zestawie z innym procesorem, należy przestawić spinacze, obracając nasadkami o dziewięćdziesiąt stopni w kierunku przeciwnym do strzałki znajdującej się na górze spinacza. Jeśli to konieczne, skontaktuj się z działem obsługi klientów firmy Intel, aby wymienić podkładkę pośrednika wymiany ciepła.
Teraz należy otworzyć płytkę i dźwignię blokujące gniazdo. Przytrzymaj procesor za pomocą przyssawki lub rękami. Używając rąk, umieść palec wskazujący na płytce blokującej od strony zamocowania procesora, a kciuk od strony dźwigni blokującej. Podnieś do góry i odłóż. Niezależnie jaką metodę zastosowano, aby wyjąć procesor z płyty głównej, pokrywa powierzchni styków musi zostać natychmiast zamontowana na procesorze w celu uniknięcia zanieczyszczeń. Aby to wykonać, ponownie należy zacisnąć procesor, trzymając go za rogi. Nie należy przy tym dotykać złotych pól kontaktowych. Nasuń jedną dużą wypustkę mocującą na brzeg procesora. Następnie wciśnij na procesor drugą dużą wypustkę mocującą. Aby ponownie zamontować nasadkę znajdującą się na płytce blokującej, należy umieścić ją z tyłu płytki. Aby pewnie zamocować nasadkę, zatrzaśnij wypust. Następnie zamknij płytkę blokującą i zabezpiecz dźwignię blokującą pod jej wypustem mocującym.